Złoty pociąg znowu pojawił się na szlaku. To dzięki mistrzyniom Polski w piłce ręcznej, szczypiornistkom z MKS Zagłębie Lubin, które 21 maja obroniły zeszłoroczny tytuł i ponownie zdobyły złoto. Aby uczcić ten sukces, mistrzynie wspólnie z kadrą szkoleniową wybrały się z KD na małą wycieczkę do Lubina. Pierwsi kibice szczypiornistek mogli je spotkać już na peronie w Legnicy.
Jechałam ze Strzegomia i żeby zobaczyć właśnie dziewczyny z Zagłębia Lubin.
Od jak dawna im kibicujesz?
O, już tak będzie z 2 lata, tak mnie kuzyn właśnie wciągnął w to i tak zaczęło się przygoda z oglądaniem właśnie dziewczyn.
A cieszysz się z ich tegorocznego powtórnego zwycięstwa?
Bardzo się cieszę.
Radość i duma z sukcesu Złotek rozpiera fanów z całego regionu. Broniąc tytułu, lubińskie szczypiornistki złotymi zgłoskami zapisały się na kartach historii. Mają na koncie nie tylko 3 Mistrzostwa Polski, ale też 13 wicemistrzostw, 4 brązowe medale i 7 pucharów Polski.
Dobre są w grze, w obronie, w ataku. Bardzo podziwiam Monikę Maliczkiewicz, podziwiam, jak i Patricię Matili Machado, to moje idolki.
A powiedz, skąd przyjechałeś?
Z Lubina.
Z Lubina specjalnie po to, żeby przyjechać ze Złotkami do Lubina?
Oczywiście. W zeszłym roku nie miałem okazji, byłem tylko na stacji Lubin, a teraz pomyślałem, że przyjadę i pojadę razem z nimi.
Podczas przejazdu do Lubina kibice mieli okazję zdobyć autograf i zrobić z mistrzyniami Polski wspólne zdjęcie. Szczypiornistki dostarczyły swoim fanom wielu dobrych emocji, nie tylko na pokładzie pociągu, ale przede wszystkim na parkietach w zakończonym już sezonie. Mistrzynie wygrały 24 z 28 rozegranych meczów.
Ogromna radość. Przed sezonem brałybyśmy ten wynik w ciemno. Mistrzostwo to był nasz cel. Po raz pierwszy w historii obroniłyśmy mistrzostwo jako Zagłębie Lubin i myślę, że wszyscy kibice, jak i cały klub na czele z prezesem są szczęśliwi i dumni z tego osiągnięcia.
Jakie były największe wyzwania w tym sezonie? Albo co stwarzało największą presję? Czy może fakt, że już byłyście, jesteście mistrzyniami roku 2021?
Tak, mówią, że mistrza każda drużyna chce bić i tak faktycznie było w tym sezonie. Żadne spotkanie nie należało do łatwych. Wydaje mi się, że dużym zmartwieniem dla nas była ilość kontuzji, bo na początku sezonu wypadła nam czołowa rozgrywająca Kinia Jakubowska. Wiele z nas borykało się z mikro i makro urazami i myślę, że to było dla nas trudne, bo przystępowałyśmy czasem do meczów 8-9 zawodniczek.
Dzięki poluzowaniu pandemicznych obostrzeń zawodniczki mogły rozgrywać mecze przy pełnych trybunach.
No wiadomo, że to jest dodatkowe wsparcie dla nas i całkowicie inaczej się gra dla kibiców, gdzie czuje się doping i Jednak to jest taki dodatkowy nasz zawodnik.
Wsparcie kibiców, ale przede wszystkim ciężka praca doskonale przygotowanego zespołu pozwoliły zdobyć czwarty w historii i drugi z rzędu tytuł Mistrza Polski. Choć podobno przecież nic dwa razy się nie zdarza.
Trudno jest powtórzyć coś dwa razy, natomiast jak widzimy, zdarza się. Obroniliśmy tytuł, który zdobyliśmy po latach znów w tamtym roku. Każdy z tych medali ma inną historię, inną drogę do sukcesu. Myślę, że zawsze obronić coś, co się zdobyło, bycie w roli faworyta jest na pewno trudniejsze. Trudny to był dla nas sezon z wielu względów, dlatego ja jestem przeszczęśliwa, że mamy to złoto, że znów przyjechał złoty pociąg i mam nadzieję, że za rok znów będzie złoty pociąg.
Czyli możemy się umówić na kolejny złoty pociąg już po raz trzeci w 2023?
Chciałabym bardzo, od tego są marzenia, dlatego tak, już o tym marzę.
Koleje Dolnośląskie wspierają sport w regionie i od lat są partnerem także utytułowanej drużyny MKS Zagłębie Lubin. Uroczysty przejazd Mistrzyń Polski zbiegł się z trzecią rocznicą powrotu połączeń pasażerskich do Lubina. Okazja do świętowania była więc podwójna.
Tak, to podwójna okazja do dumy i satysfakcji. Rzeczywiście gościliśmy dzisiaj Złotka na pokładzie naszego pociągu. Gratulujemy im jeszcze raz bardzo serdecznie. Mamy nadzieję, że podobnie jak w roku ubiegłym, jak w tym roku, także w kolejnych latach będą triumfowały i zdobędą po raz kolejny tytuł mistrzowski. A jesteśmy tutaj także dlatego, jak pani wspomniała, że wczoraj dokładnie przypadła trzecia rocznica przywrócenia połączeń kolejowych do Lubina w relacji Wrocław Główny-Głogów.
Od dnia przywrócenia połączeń, czyli od 9 czerwca 2019 roku, cieszą się one rosnącą popularnością. Połączenia do stacji Lubin i Lubin Stadion w pierwszym roku generowały aż 90% podróżnych na tej trasie, zaś rocznie trasą D11 podróżowało od ponad 300 tysięcy do 600 tysięcy osób.
Nawet pandemia nie wpłynęła na tym konkretnym odcinku w sposób zasadniczy na zmniejszenie potoków pasażerskich. Łącznie przez te 3 lata do stacji Lubin i ze stacji Lubin bilety nabyło 1 300 000 pasażerów niemalże, a więc no, są to wyniki bardzo, bardzo dobre, świadczące o gigantycznej popularności tej linii. Jak widać, Lubinianie od lat czekali na przywrócenie miasta na kolejową mapę kraju i z tych połączeń, co pokazują twarde liczby, korzystają, co nas bardzo, bardzo cieszy.
Wszystkim podróżnym dziękujemy za zaufanie, a Złotkom z Lubina życzymy kolejnych sukcesów. Przed zawodniczkami chwila zasłużonego odpoczynku. Niebawem rozpoczną się wakacje, więc już teraz zapraszamy na pokłady pociągów Kolei Dolnośląskich.